Ruda, puszysta, skacze po drzewach, ale skąd wzięła się jej nazwa? Jak powstało słowo wiewiórka? Według etymologicznego słownika języka polskiego Wiesława Borysia słowo wiewiórka ma korzenie w języku prasłowiańskim, gdzie pierwotnie brzmiało wewerka. Jego geneza jest ściśle związana z jednym z jej charakterystycznych zachowań. Pierwszy kluczowy fakt. Nazwa zwierzęcia nawiązuje do jego ruchu ogonem. Prasłowiańskie słowo wewer, rdzeń od wewaty, oznaczało powiewać lub podwiewać, czyli wiewiórka to dosłownie ta, która powiewa ogonem. Drugi kluczowy fakt. Jej nazwa jest pochodzenia dźwiękonaśladowczego. Niektórzy etymolodzy sugerują, że słowo mogło imitować dźwięk, jaki wydaje puszysty ogon wiewiórki podczas wznoszenia się w powietrzu, choć hipoteza z ruchem ogona jest bardziej powszechna. Trzeci kluczowy fakt. To słowo występuje w wielu innych językach słowiańskich, takich jak czeskie wewerka czy ukraińskie wywirka, co potwierdza jego głębokie wspólne korzenie. A ty? Jakie zwierzę ma według ciebie najciekawszą nazwę? Daj nam znać w komentarzu. Polub i subskrybuj, a będziesz trochę mądrzejszy każdego dnia.